Mam przyjemność zaprezentować mieszkanie premium na wynajem w Bielsku-Białej, tuż obok Cavatina Hall. Mieszkanie o powierzchni około osiemdziesięciu dziewięciu metrów kwadratowych składa się z pięknej sypialni, z dużą zabudowaną szafą, nowoczesnej, dobrze wykończonej kuchni, między innymi w lodówkę na wino, ekspres do kawy, który jest zabudowany, lodówkę piekarni. Za mną znajduje się wejście do mieszkania, a z mojej prawej strony duża i pojemna garderoba. W mieszkaniu mamy dużo schowków. Z mojej prawej strony znajduje się schowek numer jeden, tutaj schowek numer dwa, w tym akurat jest suszarka oraz pralka, szafa zabudowana z lustrem z lewej strony, a tutaj bardzo ładna łazienka, sprawdźcie sami. Wyposażona w bidet, toaletę, wannę oraz bardzo fajnie schowany prysznic. Mamy tutaj również gabinet do pracy, a z tego dużego, przestronnego salonu mamy również wyjście na taras z widokiem na cztery strony świata. W mieszkaniu we wszystkich oknach zamontowane są rolety zewnętrzne oraz wewnętrzne. Jeśli szukasz mieszkania premium w Bielsku-Białej na wynajem, to serdecznie zapraszam Cię do kontaktu. Ja nazywam się Mateusz Łukowicz, a są Łukowicz Nieruchomości.